Dzień dobry, ja nazywam się Andrzej Hładi, a oglądają Państwo program z cyklu Skaner Defence24. Moim Państwa gościem jest Anna Dyner, kierownik programu Europa Wschodnia w Polskim Instytucie Spraw Międzynarodowych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W niedzielę doszło do kolejnej eskalacji konfliktu pomiędzy Rosją a Ukrainą. Tym razem Rosjanie ostrzelali i zajęli trzy ukraińskie okręty w cieśninie Kerczeńskiej. Konsekwencje tego incydentu wydają się być dosyć poważne. Dość powiedzieć, że na części terytorium Ukrainy został wprowadzony stan wojenny. Wydaje się, że jest to dość jakby poważne wskazanie na to, że Ukraińcy obawiają się wybuchu bardziej otwartego konfliktu z Federacją Rosyjską. No więc tutaj pytanie jest, czy faktycznie możemy się obawiać dalszej eskalacji tego konfliktu?
Tego konfliktu raczej nie, chociaż trzeba pamiętać, że to jest jeden z elementów trwającej od 2014 roku wojny pomiędzy obydwoma państwami, chociaż nigdy nie wypowiedzianej, ale jednak faktycznie trwającej. Możemy się spodziewać w przyszłości zapewne różnego rodzaju innych incydentów. Na razie nie wydaje mi się, żeby takie incydenty miały miejsce na Morzu Czarnym czy w okolicach Morza Azowskiego. Również ze względu na to, że Ukraina ma stosunkowo niewielkie siły morskie i tak na dobrą sprawę również przewaga, którą posiada Federacja Rosyjska, biorąc pod uwagę i flotę czarnomorską, i wykorzystywaną również w tym rejonie flotylę kaspijską, jest bardzo duża, także Ukraina prawdopodobnie nie zaryzykuje wdania się w kolejny konflikt czy sprowokowania go, bo Rosjanie tak naprawdę ta sytuacja została wykorzystana przez Rosjan. Rosjanie wskazali, że była to ukraińska prowokacja, chociaż na dobrą sprawę, jeżeli popatrzymy na mapę, na miejsce, gdzie nastąpiło zajęcie tych trzech ukraińskich jednostek, prawdopodobnie to były już międzynarodowe wody Morza Czarnego.
W takim razie, jaki był cel działania Rosjan tutaj?
Także
Co Rosjanie chcieli osiągnąć, zajmując te jednostki?
Rosjanie chcieli pokazać trzy rzeczy z punktu widzenia wojskowego. Pierwsze to jest uniemożliwić Ukrainie przerzut kolejnych trzech jednostek na Morze Azowskie, które miały uzupełnić te siły, które już tam stacjonują, niewielkie, bo to są na razie cztery okręty, nieduże, ale które zostały przerzucone w ostatnich miesiącach, dwa drogą lądową, dwa drogą morską. Chcieli pokazać, po drugie, że sprawują całkowitą kontrolę nad Morzem Azowskim, co właściwie umożliwia im most zbudowany przez Cieśninę Kerczeńską. No i po trzecie, chcieli też pokazać, że są w stanie bronić anektowanego Krymu. W trakcie tej interwencji współpracowały ze sobą I jednostki ochrony Wybrzeża Federalnej Służby Bezpieczeństwa, bo to Federalna Służba Bezpieczeństwa w Rosji odpowiada za ochronę granic, flota czarnomorska, ale też siły powietrzne zlokalizowane na Krymie, bo i śmigłowce Ka-52 i myśliwce szturmowe Su-25, które zostały użyte w trakcie tego incydentu, tej interwencji rosyjskiej, one stałe miejsce bazowania mają na Krymie.
No właśnie, tutaj jeszcze wspomnijmy, że szef sztabu generalnego Armii Ukraińskiej mówił tutaj o tym, że też to lotnictwo miało użyć uzbrojenia podczas tej akcji zajęcia okrętów. Nie wiem, na ile te informacje są na razie potwierdzone.
To, co na pewno było widać z tych filmików, że i śmigłowce szturmowe, trzeba też podkreślić, no i Su-25 pokazały swoje uzbrojenie, to znaczy były gotowe do jego użycia. Nie wiadomo, czy do tego doszło, nie wiadomo tak naprawdę, kto strzelał te jednostki ukraińskie, zanim rosyjskie FSB przeprowadziło abordaż. No niemniej użycie i śmigłowców, i samolotów pokazało, że Rosjanie są gotowi do wykorzystania właściwie wszystkich sił, które mieli dostępne w tym momencie.
Czy to oznacza trwałe zablokowanie Morza Azowskiego dla ukraińskich jednostek?
Nie, już to przejście przez Cieśninę Kerczeńską zostało odblokowane kilka, czy właściwie kilkanaście godzin po samym incydencie, także jednostki cywilne przechodzą bez żadnych problemów. Oczywiście ta żegluga jest dużo bardziej ograniczona niż była kiedyś i to jest związane właśnie z oddaniem do użytku mostu, zmieniły się tory wodne, także Rosjanie mają tutaj pełną kontrolę nad tym, jakie jednostki wpływają, jakie wypływają z Morza Azowskiego. Natomiast oczywiście w każdym dowolnym momencie Rosja może blokować wszystkie statki, które wchodzą na ten akwen. Zresztą już to czyniła, może je kontrolować i to bardzo mocno uderza gospodarczo przede wszystkim w port w Mariupolu, a pośrednio uderza też w oligarchów ukraińskich, którzy z tych portów, zwłaszcza Achmetow, z tych portów czerpią swoje korzyści.
Powstaje pytanie o tą reakcję ukraińską, która tutaj była bardzo tym razem zdecydowana, zdecydowano się na wprowadzenie stanu wojennego. Pojawiają się głosy, że być może jednak nie była to, powiedzmy, adekwatna odpowiedź na zagrożenie rosyjskie, a raczej była to próba podreperowania poparcia społecznego prezydenta Petro Poroszenki. Jaka tutaj jest Pani opinia w tej kwestii?
Moim zdaniem dwie rzeczy. Trzeba brać pod uwagę kontekst wyborczy. W marcu tego roku, w marcu przyszłego roku mają się odbyć wybory prezydenckie na Ukrainie i Petro Poroszenko właściwie chcąc nie chcąc musiał zareagować stanowczo, obawiając się na przykład tego, że gdyby przegrał wybory, nowy prezydent mógłby go postawić w stan oskarżenia, że nie zareagował właściwie, nie wprowadził stanu wojennego na bardzo realne zagrożenie ze strony Federacji Rosyjskiej. Trzeba też zdać sobie sprawę z tego, że Ukraina dość zmieniła prawo dotyczące stanu wojennego pod wpływem i aneksji Krymu, i później wydarzenie w Donbasie. Oczywiście bardzo wiele osób krytykowało, że skoro wtedy nie został wprowadzony stan wojenny, to dlaczego teraz to zrobiono, zwłaszcza właśnie biorąc pod uwagę kontekst wyborczy. Ale mimo wszystko Wierchowna Rada bardzo mocno ograniczyła propozycję prezydenta Poroszenki. Ten stan wojenny został wprowadzony na 30 dni tylko i na terytorium 10 obwodów, chociaż to, co dziwi, jeżeli spojrzymy na mapę, że Ukraina nie zdecydowała się na wprowadzenie tego stanu wojennego również na terytorium Krymu, który ciągle uważa za swoje terytorium i za takie, czyli za ukraińskie terytorium jest uważane przez znakomitą większość społeczności międzynarodowej.
Z drugiej strony natomiast wydaje mi się, że z kolei cały ten incydent został w pewnym sensie zbagatelizowany z kolei przez najwyższe władze rosyjskie. Nie wydaje się, żeby tutaj Rosjanie przykładali do tego szczególną wagę, więc pytanie, jakie tutaj powiedzmy korzyści polityczne mogą Rosjanie próbować ugrać w związku z tym incydentem?
Rosjanie oczywiście próbowali zrzucić całą odpowiedzialność i winę na stronę ukraińską. To na ich prośbę zostało zwołane nadzwyczajne posiedzenie Rady Bezpieczeństwa ONZ. Oczywiście Ukraina złożyła adekwatny wniosek mniej więcej w tym samym czasie. Natomiast jak się przysłuchiwało tej debacie w Radzie Bezpieczeństwa, było widać, że znakomita większość państw, zwłaszcza stałych członków, bardzo ostro skrytykowała Rosję. Między innymi Stany Zjednoczone nie dopuściły do tego, żeby debatować nad tytułem, jaki zaproponowała Rosja, czyli naruszenie granic Federacji Rosyjskiej, podkreślając, że Krym jest okupowany i że to były wody terytorialne Ukrainy, także Rosjanie działali absolutnie bezprawnie. Przy tej okazji również tej debaty rozmawiano i o Donbasie, i o Krymie, i o mińskich porozumieniach. Także Rosjanie raczej nie osiągnęli żadnego celu politycznego. Nawet bym zaryzykowała twierdzenie, że wprost przeciwnie. To jest kolejna sytuacja, która kładzie się cieniem na ich wizerunek międzynarodowy i jeśli założymy, że krótkoterminowym celem Rosji była debata jednak o zniesieniu albo złagodzeniu sankcji, no to w takiej sytuacji nie ma o tym mowy, żadne państwo Unii Europejskiej nie zaryzykuje nawet teraz delikatnej sugestii, że a może ze względów gospodarczych znieślibyśmy sankcje. Co więcej, nawet w Niemczech niektóre środowiska wróciły do debaty, jak możemy budować Nord Stream 2, skoro Rosja zachowuje się w taki, a nie inny sposób i jakie mamy gwarancje, że faktycznie Rosja spełni swoją obietnicę i utrzyma tranzyt przez Ukrainę, a to jest przecież jeden z warunków, dla których, przynajmniej oficjalnie, dla których Niemcy zdecydowały się dalej kontynuować projekt tego gazociągu.
No właśnie, w 2014 roku przy okazji aneksji Krymu czy wybuchu wojny na wschodniej Ukrainie Zachód był często krytykowany za swoje działania wobec Federacji Rosyjskiej, że one są zbyt łagodne, że nie są adekwatne do tego, co robi Rosja.
Natomiast pytanie, czy teraz, 4 lata później, czy ponad 4 lata później, czy coś się zmieniło? Czy możemy powiedzieć, że ta reakcja Zachodu jest, powiedzmy, nie wiem, bardziej adekwatna niż była kiedyś?
Czy na pewno jest szybsza? Pojawiło się bardzo wiele oświadczeń przeróżnych ministerstw państw członkowskich Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych. W NATO trwa debata, co można zrobić dalej. W Stanach Zjednoczonych też. I sprzyja to tym środowiskom, które uważają, że Ukrainie należy sprzedawać tak zwaną broń śmiercionośną, że Rosja jest faktycznym zagrożeniem dla tego państwa. Sprzyja to też myśleniu o zwiększeniu obecności wojskowej również w basenie Morza Czarnego, co zresztą nie było bez znaczenia, bo jak Ukraińcy przerzucali dwie pierwsze jednostki drogą morską, oczywiście oni oficjalnie poprosili wtedy o zgodę na przepływ przez Cieśninę Kerczeńską i pod mostem, to w tym czasie było widać jednostki amerykańskie na Morzu Czarnym, które w domyśle mogły stanowić wsparcie dla strony ukraińskiej. I jakby Rosjanie sobie z tego zdają sprawę. Myślę, że to wywołało jednak mimo wszystko dość mocną reakcję wśród państw zachodnich i bardzo niechętną stronie rosyjskiej i dającą duże wsparcie dla tych, którzy mówili, że tak, Ukrainę należy popierać, Ukrainę należy też wspierać wojskowo.
No właśnie, a jakie, powiedzmy, wnioski mogą płynąć dla Polski z tego całego incydentu? Czy może to być na przykład dla nas jakiś tam kolejny argument za stałym argumentem obecnych władz, czyli wzmocnienia obecności amerykańskiej i ogólnie natowskiej na wschodniej flance?
Oczywiście, że tak i to nie tylko dla Polski będzie argument, ale dla innych państw wschodniej flanki, ale też dla takich państw jak Rumunia czy Bułgaria, które właściwie bezpośrednio graniczą z Morzem Czarnym i bezpośrednio również były narażone na incydenty ze strony rosyjskiej właśnie związane z Krymem, bo trzeba sobie przypomnieć, że bułgarskim myśliwcom skończył się resurs między innymi dlatego, że myśliwce były tak często podnoszone, ponieważ Rosjanie bardzo blisko podlatywali do granic powietrznych tego państwa. Podobne historie miały miejsce w Rumunii. W Rumunii wręcz inne państwa natowskie zaczęły pełnić misję air policingu. Także też te państwa tak na dobrą sprawę były narażone na zaczepki, tak można powiedzieć łagodnie, ze strony Federacji Rosyjskiej. I oczywiście to wzmacnia ten przekaz, który wystosowuje Polska, który wystosowują państwa bałtyckie, ale też nawet Czesi czy Słowacy, którzy wsparli pomysł zwiększenia obecności amerykańskiej na terytorium Rzeczpospolitej, bo jednak to działa odstraszająco i każde dodatkowe siły NATO są wyraźnym sygnałem w stronę Rosji, że państwa natowskie są gotowe się bronić, że jest to język siły, a tak na dobrą sprawę To jest ten język, który Rosja rozumie najlepiej.
A jak można pomóc Ukrainie w takim razie w tej sytuacji? Czy Zachód może zrobić coś więcej dla pomocy Ukrainie? No jest ta kwestia dostarczenia na przykład broni śmiercionośnej dla Ukrainy, czy są jakieś inne środki, powiedzmy też, powiedzmy bardziej może polityczne w tym kryzysie?
Oczywiście poza domaganiem się wypuszczenia aresztowanych marynarzy i oddania tych trzech jednostek państwu ukraińskiemu, można pomyśleć o dodatkowych sankcjach i prawdopodobnie Stany Zjednoczone to zrobią, być może Unia Europejska też, związanych na przykład z firmami zbrojeniowymi, z bankami czy z innego rodzaju instytucjami, które kooperują z tym przemysłem zbrojeniowym. To jest pierwsza rzecz. No i druga rzecz jest oczywiście bardzo jasne i czytelne stanowisko polityczne, które właściwie już zostało wystosowane w stronę rosyjską, że uważamy jako państwa zachodnie to za kolejny akt agresji przeciwko Ukrainie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem była Anna Dyner z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. A rozmawialiśmy o ostatnim incydencie w Cieśninie Kerczeńskiej i jego implikacjach na arenie międzynarodowej. Dziękuję.